Zrobiliśmy, to postawiliśmy na emocjonalny przekaz, ponieważ zrozumieliśmy, że nie ma, ważna jest merytoryka, nieważny jest program, nieważne są naprawdę propozycje programowe, jak coś chcemy zrobić, ważne są emocje, bo to emocje napędzają wyborców. I od kilku miesięcy bardzo odwołujemy się do emocji, niektórzy nawet za bardzo. I już kiedy komuś się wydaje, że tym razem Konfederacja już przegięła, bo batożenie homoseksualistów to już jest naprawdę przesada, to nam poparcie rośnie. Bo kiedy Grzegorz Braun wyskoczył z zastanawianiem się, czy warto tych homoseksualistów batorzyć, czy nie, osiągnęliśmy maksimum w sondażach. I to się może wydawać dziwne, ktoś może się czuć zaskoczony, ale tak wygląda rzeczywistość i musimy z tej rzeczywistości po prostu wyciągać wnioski. Do tego mamy wielu rozpoznawalnych liderów, idziemy ze skraja na wielkich emocjach. I to po prostu działa. I w sondażach ostatnio mamy 5-6%, bo wiemy, jak się robi politykę. Co jeszcze robimy? Robimy badania fokusowe. Robimy targetowanie reklam na Facebooku z machine learningiem. Korzystamy z najlepszych wzorców z marketingu politycznego ze Stanów Zjednoczonych z kampanii Donalda Trumpa. Korzystamy ze wzorców z kampanii brexitowej Wielkiej Brytanii. Robimy teraz to, co robią najlepsi w naszym fachu na całym świecie. Dlatego niezwykle bawi mnie, gdy ludzie, którzy strasznie się obrazili na Korwina, poparli następnie Gwiazdowskiego, wyzywają nas od miesięcy od jakichś wariatów. Mówią, że my nie wiemy, jak się robi politykę, jesteśmy niepoważni. Ci ludzie poparli projekt polityczny, który od samego początku był skazany na klęskę, bo przeczył wszystkim regułom polityki. Chodzili po internecie jak jacyś Jehowi, każdego się pytali, czy chcą porozmawiać o podatku przychodowym. A my w tym czasie korzystamy z najlepszych możliwych wzorców, robimy badania fokusowe, sondaże, ekspertyzy. I pytanie, kto tu jest szurem w tej sytuacji? A skoro my robimy te badania, skoro robimy te grupy fokusowe, skoro my śledzimy, jaki przekaz trafia do wyborców, to my wiemy, co mówić, żeby wyborcy tego słuchali. Korzystamy z danych. To jest podejście naukowe. I z tego powodu, w sposób taki naukowy, wyszło nam 5 naszych postulatów. Nazwałem je piątką Konfederacji. Właśnie je ogłaszam światu po raz pierwszy. Piątka Konfederacji. Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.